Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z cyklu Liguś smakuje, w którym to przetestujemy sobie kolejne piwko od browaru, który nie był mi wcześniej znany, a jest to, słuchajcie, browar, który nazywa się Dziki Wschód, a piwko, które będziemy sobie dzisiaj testować, nazywa się Buszujący w Konopiach Non-Alcoholic Cannabis I P A, które właśnie prezentuje się w taki właśnie oto sposób. Nie wiem, co się, słuchajcie, dzieje z oświetleniem, ale lampy mam ustawione cały czas tak samo, a nie wiem, może to kamera już zaczyna szwankować. Teraz jest tam jakiś w ogóle niebieski. No ale dobra, no trudno, no już nagrywam po prostu tak, jak jest. Wcześniej miałem ten sam problem podczas poprzedniej próby nagrania. Eee... Dobra, ale wracając. Zastanawiacie się, dlaczego zdecydowałem się w ogóle zakupić takie piwo. Otóż, słuchajcie, jakiś czas temu u nas na Oszołomie w Rybniku wystartowała strefa, strefa, która nazywa się Piwomania. Mm, także możecie tam znaleźć całą masę piw od jakichś tam kegów, od piw zerówek, posmakowe, pokrafty. No, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Eee, także spośród tych wszystkich piw, jakie tam mamy dostępne na tej strefie, ja postanowiłem się skupić jako Beer Geek. Postanowiłem skupić się tylko i wyłącznie na piwach kraftowych. No i wybrałem, spośród tych wszystkich piw, które tam mamy, wybrałem siedem, osiem takich piw, które wydały, wydawały mi się takie najbardziej najciekawsze. Coś, co widzę pierwszy raz, z czym spotykam się pierwszy raz, nie próbowałem tego, więc ciekawość zżera po prostu, <laughs> tak? Także kupiłem i po prostu postanowiłem zobaczyć, z czym my tutaj w ogóle mamy do czynienia. Także Dziki Wschód buszujący w konopiach, Non-Alcoholic Cannabis I P A, Wild, Wild East Lublin. No i co tutaj mamy, słuchajcie. Browar Dziki Wschód, buszujący w konopiach, piwo jasne, pasteryzowane, niefiltrowane. Czekaliście na nasze piwo z konopiami. Postanowiliśmy, postawi, postawiliśmy na ciasteczkowo-owocową odmianę Gelato wprost z San Francisco, które nie bez powodu nazywane jest miastem mgły. Otwórz butelkę. Pora relaksu. Niezależnie czy wysiałeś pole konopi pośrodku nowego osiedla, <laughs> czy siedzisz na plaży w Stegnie. Pozdro dla kumatych. Myślę, że każdy wie, o co chodzi z tą plażą w Stegnie.
Witam Was, jestem w Stegnie na plaży. Cześć. Cześć, na plaży jestem w Stegnie. Drugi dzień w Stegnie na plaży. Serdecznie Was
Składniki. Woda, słody jęczmienne, chmiel, drożdże, mieszanka terpenów konopnych, gelato.
Mm. Także słuchajcie, od razu tak. Z uwagi na fakt, e, jakie piwo testujemy, czyli tam jakieś konopie i tak dalej, e, od razu zaznaczam, że nie jestem osobą, która zażywa tego typu używki, nie, nie jaram marihuanenu, ani też nie jestem osobą, która jara się tym, że jara marihuanen. No bo wiecie, też jest taka, wiecie, tam Legalize i te wszystkie grupy. Więc nie, to jest po prostu tylko degustacja piwka. Ja po prostu jestem ciekawy, jak to, jak to może w ogóle smakować i czy w ogóle będzie to dobre. A testowałem jeszcze browary ze służby zdrowia albo tam z Glogera, które nazywało się... No nie wiem, ale jakieś piwa konopne w serii Liguś Smakowy na pewno były. No teraz sobie nie przypomnę, ale było coś tam właśnie ze służby zdrowia, niezłe ziółko bodaj. Właśnie teraz chyba sobie przypomniałem. I było też jeszcze właśnie kanabis też, ale nie pamiętam, co to było za browar. No i teraz słuchajcie, właśnie piwko od browaru Dziki Wschód, buszujący w konopiach. Także składy wam przeczytałem. Ekstrakt sześć, plato. Nie napisali tutaj, że chodzi o stopnie, ale no, trzeba się po prostu <laughs> domyślić. Alkohol zero przecinek pięć wole. Objętość pięćset mililitrów. Butelka bezzwrotna. Mamy również tutaj podane e, informacje o wartości odżywczej, do czego zdjęcie również tutaj zamieszczę. E, w ogóle tak chciałem jeszcze powiedzieć na wstępie, że seria Liguś Smakuje troszeczkę przybierze inny format, mianowicie będę teraz wstawiał zdjęcia e, właśnie składu. Kurwa, kto mi tam tak robi taki <laughs> spam? Never mind, nie przejmujcie się tym. E, że seria Liguś Smakuje przybierze troszeczkę taki inny format, że podczas kiedy ja czytam wam ten skład i tak dalej, i tak dalej, również będą po prostu zamieszczane e, zdjęcia. Wyprodukowano na zlecenie Made for Wild East S P Z O S Leszczyńskiego, tak? sześć na pięć, dwadzieścia zero sześćdziesiąt dziewięć Lublin. Mają też swojego Facebooka i Instagrama. Najlepiej spożyć przed. Numer partii trzydziesty pierwszy zero trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ale właśnie co jest ciekawe, to to, że tutaj ta data to jest naklejka, którą normalnie mogę odkleić. A tutaj nie ma nic pod naklejką. Jak dla mnie, no dosyć słaby motyw. W sensie, no nie, no wycho- wychodzę z założenia, że data powinna być już nadrukowana na samej etykiecie i tak dalej, a nie żeby to było w formie jakiejś naklejki czy coś, no bo dajmy na to, taka naklejka się później odklei i teraz jest problem. Czy to piwo jest świeże, czy już jest po dacie.
Przez co też później pracownicy marketów mieliby problem, bo coś takiego by musiało zdjąć po prostu z półki, bo nie wiadomo, co, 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 co się z takim piwem dzieje. Więc tutaj już minus, jeśli chodzi o naklejkę z datą. Data musi być nadrukowana na etykiecie. Z takiego założenia wychodzę. Kapsel, czarny golas, także tutaj rewelacji nie ma. No nic, słuchajcie, przekonajmy się, jak to w ogóle smakuje. Jak to pachnie, jak to smakuje. Czy będzie buchało tutaj marihuananem z butelczyny? Czy będzie dawało zielskiem? Nie bucha, ale jest taki, kurczę, zapach, którego raczej z gandzią bym nie skojarzył. Pachnie to jak, kurczę, może taka, nie wiem, ziemia do kwiatków, takie sprawia wrażenie czegoś jak, takiego kwiecistego, jakby, nie wiem, jakbyście przesadzali kwiatki w domu czy coś. Może to z moim węchem jest coś nie tak? Nie, ale ewidentnie nie zalatuje mi to jakimś takim marihuanenem czy coś. Nic, co, co, co byłoby jakieś podejrzane, ale takie, takie kwiaciste, taki, jak, jakbyście mówili, jakieś taki, taki kwiatki przesadzali, właśnie ta ziemia do kwiatków. Coś takiego. No i może faktycznie właśnie jakieś takie nutki cytrusowe. Takie właśnie... Gdzieś, gdzieś tam tą ipkę czuć. Gdzieś tam tą ipkę czuć. Pod właśnie takimi kwiatowymi, no <laughs> jak to już ująłem, nutami. Nic, polewamy, spróbujmy. Szkło zupełnie przypadkowe od Funky Fluida, ale akurat takie miałem pod ręką. Także mam nadzieję, że nie ma na to jakiegoś paragrafu, że testuję piwo z innego browaru w szklance od innego browaru. Barwa? Powiedziałbym, no teraz akurat z uwagi na to, że mi się to oświetlenie zdupiło, czy naprawdę nie wiem, co jest grane z tym, czy to jest O B S, wina kamery, czy samego oświetlenia. Ja może troszeczkę bardziej spróbuję rozjarzyć jeszcze te lampy, ale to i tak raczej marny skutek. Nie wiem, jakiś taki niebieski jestem. Jakoś tak, nie wiem, albo jakiś filtr się <laughs> nałożył na tej kamerce, nie wiem. Z, będę musiał zweryfikować, z czym jest problem, ale to nie jest pierwszy raz właśnie, kiedy coś, coś takiego u mnie występuje. Może będę po prostu musiał jakieś sterowniki wgrać albo, albo po prostu kompa zresetować, no nie wiem. Yy, dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o barwę, to ono nawet nie sprawia wrażenia, no czy może sprawia takie wrażenie ananasowego, ale takiego niezupełnie. Ono wydaje się właśnie tutaj u dołu takie białe, takie właśnie jasne, a ku górze ono staje się już takie żółciutkie, takie soczkowate. Piana, no jak zresztą sami widzicie, nie istnieje. E, warto by się może jeszcze było przyjrzeć butelce. No jak sobie tak przykładam pod lampę, to tutaj rzeczywiście na dnie butelki, czego pewnie nie w kamerze nie będziecie widzieć, ale są tutaj właśnie jakieś takie ziarna? Nie wiem. Takie... Co, coś tu, coś tu takiego pływa. Są też generalnie takie soki, teraz nie pamiętam jak się one się nazywają, ale też właśnie coś, coś kanabis, coś tam. I, i w, też pływają właśnie jakieś tam albo takie włókna tych, tych konopi, czy... Nie wiem, chciałbym wam to pokazać lepiej, ale no, no nie będzie tego widać, nie? Ale coś tam w tej butelce pływa. No nic, słuchajcie. <laughs> W zapachu ze szkła bardziej intensywny zapach ziemi do kwiatków. Naprawdę mi to daje jak ziemia do kwiatków. Nie, nie pachnie... Ten zapach w niczym nie przypomina tych piw z konopiami, które piłem wcześniej. Nie przypomina to ani właśnie tego Glogera, czy tam Służby Zdrowia, Niezłe ziółko, ani nie przypomina tego kanabisa. A chyba też piłem nawet bucha i nie wiem, czy też nie testowałem. To zapach tego piwa w niczym kompletnie nie przypomina <laughs> zapachu właśnie takich piw właśnie tych, z tymi konopiami. To jest właśnie, no mówię, taka ziemia do kwiatków właśnie z taką ipą, jakieś takie cytrusowe, gdzieś tam tą ipkę pod spodem czuć, bardzo subtelnie, ale, <laughs> ale ta intensywność tej ziemi do kwiatków jest tutaj wyczuwalna. No nic, dobra, słuchajcie, wasze zdrowie, stestujmy. Wezmę jeszcze jednego łyka.
Powiem wam, mm, pewnie widzieliście moją reakcję już po pierwszym łyku. I ta krzywa min- mina nie wynika z tego, że to piwo jest kwaśne czy coś, ale wziąłem pierwszego łyka i po prostu smak ziemi do kwiatków. <laughs> W zapachu, zarówno w zapachu z butelki, ze szkła, jak i w smaku ziemia do kwiatków. Nie podano tutaj nawet skali goryczki, ani nic takiego. To jest tylko informacja o ekstrakcie i o alkoholu. No ale może nawet słusznie, że jej nie napisali, bo goryczka tutaj w ogóle nie istnieje w ogóle w tym piwie. Jak się to pije? Piwo w smaku wydaje się naprawdę dziwne. Mówię, po wzięciu pierwszego łyka smakuje to po prostu jak, jak ziemia do kwiatków. Nie sprawia to wrażenia kompletnie jakby, jakoby to było w ogóle jakieś nie, niegazowane. Po prostu jakbyście pili coś niegazowanego, co smakuje jak ziemia do kwiatków. Co jest jednak na plus, to to, że też nie latają wam jakieś fusy między zębami czy coś. Może dlatego, że nie, nie nalałem tego z tym os- osadem z butelki. Jeszcze tutaj trochę tego piwka jest. Ale na przykład kiedy piłem tego kanabisa, no to już jakieś takie, mia- miało się takie wrażenie, że jak się brało łyka, to te fusy tam latały gdzieś między, między zębami po prostu te, te włókna tych, tych konopi. Ten. Tutaj po prostu to sprawia wrażenie, jakbyście pili taką kurczę, taki jakiś napój niegazowany, nie wiem, albo jakąś taką wodę smakową, które smakuje <laughs> jak ziemia do kwiatków. Nie piłem jeszcze wcześniej czegoś takiego, muszę przyznać. Czy jest to piwo ciekawe? Być może. Ta etykieta może, może po prostu przykuć czyjąś uwagę. Możecie stwierdzić, jest to coś warte spróbowania. Wezmę, spróbuję. Natomiast w mojej ocenie To piwo jest słabe. <laughs> W ogóle, ja nie wiem, czy to można nazwać piwem. No, właśnie, jeszcze zaznaczmy, że to jest I P A. Czy smakuje to jak I P A? Ni chuja. Zarówno w zapachu z butelczyny, ze szkła, jak i w smaku. To znaczy się w zapachu jeszcze gdzieś tą ipkę tam czuć, takie te cytrusowe nuty, ale takie tak bardzo subtelnie. Natomiast w smaku to nie wiem, albo to, albo to by musiało być jakieś takie białe owoce, ale no nie, no po prostu piwo pod każdym względem, zarówno w smaku, w zapachu, sprawia wrażenie po prostu jakbyście jedli ziemię od kwiatków. Taką, taką, ale właśnie nie suchą, tylko taką właśnie jakbyście dopiero podlali kwiatka albo przesadzali kwiatki, to ta ziemia jest jeszcze taka właśnie mokra. Czy coś, no to, no to właśnie to piwo sprawia takie wrażenie. W mojej ocenie <laughs> jest to piwo naprawdę słabe. Ja w ogóle nie wiem, czy to można nazwać piwem. Jeżeli Tomasz Kopyra miałby, zdecydowałby się na nakręcenie recenzji tego czegoś, to trafiłoby to najprawdopodobniej do serii, żebyście wy już nie musieli. <laughs> W mojej ocenie jest to naprawdę słabe. Nie, nie wiem, czy to w ogóle można nazwać piwem. Oczywiście też nie mówię, że jest to obrzydliwe. To jest do wypicia. Nie, nie, nie odrzuca mi niczym, ale po prostu w smaku jest dziwne. Nie jest, nie, nie jest w ogóle gazowane, nie, nie smakuje to jak I P A. Jest po prostu nijakie. Słabe, naprawdę słabe. W mojej ocenie. I to by było, moi drodzy, na tyle, no. <laughs> Także <laughs> chciałem powiedzieć teraz coś o kwiatkach, że zacznę chyba jeść ziemię od kwiatków, ale <laughs> nie, naprawdę. No to, to, to tak smakuje, nie? Dobra, moi drodzy, także jeżeli materiał się podobał, to zostawcie łapkę do góry, suba, dzwonka, zaglądajcie na pozostałe social media, do, social media, do których odnośniki znajdziecie pod spodem w opisie filmu. I będziemy widzieć się w kolejnej recenzji. Także do zobaczenia i do usłyszenia. Najciekawsze jest jednak też to, że jeszcze nie pozbyłem się wszystkich starych nagrań. Co prawda tych zostało bardzo mało, ale nie pozbyłem się jeszcze starych nagrań, a już zabieram się za kręcenie nowych odcinków. Także nie wiem, kiedy jeszcze to wideo zobaczycie na YouTube, ale no, miejmy nadzieję, że za niedługo. Może jeszcze właśnie w czerwcu. Kto wie. Czas pokaże. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie prawdopodobnie przetestujemy sobie kolejne z piwek, które właśnie nabyłem na strefie promocyjnej.
Chciałem powiedzieć Birmania, ale no. Mm, jak, ja to, jak się ta strefa nazywa? Niech mi ktoś przypomni, jak się ta strefa nazywa? <laughs> Piwomania. Piwomania. No. Także mm, jeśli chodzi o samą strefę, to myślę, że taki konsument po prostu, kto, ktoś, kto po prostu lubi piwo, myślę, że tam coś znajdzie dla siebie, ale żeby trafić do beer geeków, którzy oczekują od piwa jednak czegoś znacznie więcej, to raczej nie ma tam nic ciekawego. Szczerze mówiąc. To znaczy się jakieś krafty tam są, są pinty i tak dalej, ale to są już raczej piwa nam doskonale znane, jak Atak Chmielu, Otomato I P A, co tam jeszcze takiego było. Są też jakieś piwka z browaru Trzech Ziomków. Nie, jakie, jakieś krafty tam są, ale raczej no nie wiem, czy będzie to coś ciekawego, czy będzie to coś godnego uwagi. Dobra, moi drodzy, także kończę i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.